Jezu, co ty robisz? Ty, ty, ty cały łeb sadził. Wyższe było widać. Ci głowy nie myję w tym. No nie, jeszcze ten język wytykasz. No nie. O Boże, no chyba. Dobra. Cześć wszystkim, z tej strony ReDoX, witam was w kolejnym odcinku z gry V R, Chat, Wiktorem.
Cześć.
Yy, jesteśmy na jakiejś tam horror mapce. Zobaczymy, czy będzie horror, czy taka pod, pod, pieprz. Exit?
Idziemy. Uwaga. Ta, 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 ta. Oho. Dawaj pierwsze drzwi. A nic mogę zrobić. A ty mogę otworzyć?
Nie, zardzewiałe klamki są.
Dobra, to szukamy jakichś drzwi, do których można wejść. Też nie.
Nie, no. Hmm, te są podejrzane.
To też są. O nie.
A, tu nie ma, tu nie mamy wejścia w ogóle, przecież mam tu dziurę.
A tu jest coś.
Nic co. Hops, hops, hops. Ej, to jest horror? No i dużo osób to.
Że musimy iść cały czas na dół.
O! No. Nie, to kolejny... <laughs> Kolejna próba nagrywania czegoś strasznego w spaliny panewce. Wow. To spadam normalnie. Pierdzielej, nawet już nie dotykam tych klamek, idę. Tu za krzesła wysokie.
Cio! Jakieś pukanie było.
Bo to do pokoju ktoś puka.
Chodź tu do mnie.
Ja jestem koło ciebie.
W tym pokoju nic nie ma. Słyszałeś?
Jak, ja mam za cicho grę, czy co? Nie. Głośność świata.
W pokoju.
czternaście procent głośności. Nie wiem, ja widzę schody, na pewno schody na dół są.
E, no to to ku- Oho, ho, ho, dobra, coś się zaczyna, gdzie jesteś? O. Ketchup na podłodze. Klep, klep, klep.
Ej, słyszę, co jak ktoś idzie. Słyszysz?
O.
O. Owieczki. Widzisz?
Owie.
Ty może czekaj, tutaj bym popatrzał drzwi. O, znowu ktoś idzie.
Alok.
Nie wiem, ja patrzę drzwi. O.
Myślę, że mam iść czym, czym niżej, tym będzie więcej się działo, mi się zdaje.
To czekaj na mnie, bo ja nie jesteś sam. Kupię siła, pamiętaj.
Tak, tak, tak. Pyk. To jest na, na, chyba na zasadzie, że schodzisz piętro niżej i coś, za chwilę się zmienia coś. <gasps>
Cześć. Pomachaj mu.
Hello.
Czekaj, ale się fuck mu pokazać.
Nie mogę niestety.
Idziemy, co?
A tak.
Drzwi.
Jakie ma oczy wyższe. Damy, ja to tylko przechodzę.
A!
Dobra, spadamy szybko. To się odwróciło, głową mu się obkręciła. Ma, ma oczy z tyłu dupy, dobra.
Widzę.
Idziemy szybko.
Ej, chodź, bo tu już jest ciemno coraz bardziej.
Ja jestem, jestem.
Ej.
O. O.
Ej, też ci się wydaje, że coraz bardziej jest ciemno?
No, <laughs> też mi się zdaje.
Cześć.
O. O.
Jeszcze.
Ale ketchup, więcej ketchupu jest. O, klamka. Nie, to jest na zasadzie horror chyba, że chodzisz, tylko się zmienia tylko cały czas.
Ale coraz bardziej się boję, nie wiem jak ty.
Ja też mam coś.
Coś jest? Ale mój stary. A!
O kurde.
Taka fajna kanapa. Co to było?
Jezus, co ty? To chyba... Wiem, słyszę muzykę tylko.
Ja słyszałem pociągnięcie za klamkę.
O. O Jezu.
Jezus. Siema.
Patrz, patrz, patrz.
Mieliśmy, ten sam pomysł mieliśmy. Dobra.
Eee, jak to tak jesteśmy bebeje.
Um,
O, siema. Fajna głowa.
główka.
O Jezus, ile ich tu jest?
Wow. O, i znowu średni ten. Średnio straszna ci powiem. Bardzo się cieszę.
Może coś się stanie.
I, i,
Idziesz?
ja idę.
O.
Oho, ho. Kolorkiem czerwony.
Czerwono romantycznie. Siema.
Hmm, a na kluszu się biało.
O.
O. O, mebli już nie ma.
A bez hitu. Może wyprowadzkę robię po prostu.
Hmm.
Znowu czerwono. Siema.
O.
Co to jest? O, tu gazety nie zabrali, patrz.
O.
Gazety nie zabrali. Widziałeś?
No. Dobra, jest na środku teraz wisi.
E.
Hmm? A, idzie, idę dalej, to magiczny obraz. Ops, ops, ops. O kurde.
Wow. O Jezus!
<laughs> Ale muza.
Słyszę.
Jezus, idę stąd szybko, spadam stąd. No nie, to jest nadal są obrazki. O kurde. To ładne ozdoby.
Gilgotak nie miał, nie ruszał się.
Nasza postać, postać zaczyna dyszeć.
A słyszę.
Spadam stąd szybko. Ops, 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 ops. O, obrazy zniknęły, dobra.
O, w końcu.
Ale muzyka jest. O kurde. Co to tam jest?
A.
Um, hello?
E.
O, e, <laughs> dobra, dobra, czyli coś się dzieje.
O, ketchup. You. Co?
You are next.
You.
Jesteś następny.
O, okej.
On, um, aha.
Też to słyszę.
Mam Pietra, teraz ci powiem.
Ej, ja pierwszy nie jestem. Jeśli jesteś następny, pomyśl. O, ile keczupu!
Oho.
Jurny. O, patrz, coś tu leży. Cześć!
Gdzie? Wszystko twoja wina, jo? Dobra. Jakiś grande finale tego będzie?
Mi się wydaje, że chyba będzie kiedyś.
Jakiś jumpscare porządny na pysk, czy...
No znowu? Co to?
O! O, you are next.
Ej, coś za nami jest? Gdzieś.
<laughs> Ja się boję od razu. O, ciemny pokój. Też. Peter, Kitter.
Działa.
No i co, nikogo nie ma? Co to za życie? O Jezu, klamki szarpią drzwi się.
O Jezus!
Co to leciało?
Go to...
Tylko byłem odwrócony z dupą do ściany, więc... O kurde.
O!
I co?
Działa.
Ups. Hmm.
No Jezu, ile jeszcze?
To jest S C P jakieś, czy co? E, klatka schodowa? What? E, exit?
To już wszystko?
Pięknie, czysto. Posprzątane. E, dobra muzyka jest, ale... Ale się zapiszę. Dziękujemy. Thank you for playing my mail. Miłego dnia.
No.
Bo... Eee, ile to czasu zajęło? O. Na reklamy będzie. <laughs> Więc dobra, ludziska, więc tym akcentem zakończymy kolejny odcinek z gier VRChat.
<laughs>
Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w następnym. Pozdrawiam, ReDoX. Cześć.
Cześć.